Cześć, zapraszam Was do kolejnego szotu. Dzisiaj nasze e, powiązania słówek e, rozpoczniemy od czasownika staubsaugen. Staubsaugen oznacza odkurzać. Możemy na przykład powiedzieć die Putzfrau staubsaugt den Teppich, czyli sprzątaczka odkurza dywan. E, ale od tego czasownika staubsaugen mamy oczywiście rzeczownik, rzeczownik der Staubsauger. Der Staubsauger oznacza odkurzacz. E, możemy na przykład powiedzieć unser Staubsauger ist defekt, czyli nasz odkurzacz jest zepsuty. Lub der Staubsauger saugt nicht mehr richtig, czyli mm, odkurzacz nie wciąga już dobrze. I tutaj zauważyliście zapewne czasownik saugen. I tutaj wychodzi nam kolejne powiązanie. Mieliśmy na początku czasownik staubsaugen, a nagle wychodzi nam czasownik saugen. I właśnie czasownik saugen oznacza wciągać, wsysać, ssać, ciągnąć. W takim znaczeniu ciągnąć, wciągać, tak? Na przykład wciągnąć kurz, wciągnąć kurz. Więc możecie zwrócić również uwagę na to, że czasownik staubsaugen, czyli odkurzać, składa się z dwóch elementów. Saugen, czyli tego czasownika wciągać, ssać e, oraz słówka Staub. No właśnie, co znaczy to Staub? To oznacza kurz. Der Staub to kurz, czyli mamy Staubsaugen, wciągać kurz, to oznacza odkurzać. E, rzeczownik der Staub, e, kurz, możemy na przykład powiedzieć ich muss Staub wischen, czyli muszę wytrzeć kurze. Staubsaugen, odkurzać. Der Staubsauger, odkurzać. E, Staubsaugen, odkurzać. Der Staubsauger, odkurzacz. Der Staub, kurz. Saugen, wciągać, wsysać, ssać. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym szocie.